Witam Was w powiadomieniach, czy tam informacjach. I jeżeli wymyślcie jakąś tam nazwę, która nie istnieje dla klubu i się niech ze mną skontaktuje przez Skype'a. Ja oczywiście wszystko jest w opisie, jak się nazywa mój... Jak się teraz nazywam na Skype'ie, a jakie było pierwsze moje imię na Skype'ie. I proszę mi napisać, jakie tam jest niezajęte, bo ja naprawdę nigdy, bo jak mam czas, to zawsze by chciałam coś innego porobić niż szukać jakiś tam, no jak to się nazywa, niech szukać tam jakichś gwiazdek albo coś, bo by też miałam chęć, by zrobić klub, ale nie mam na to czasu, bo chcę tam te pierdoły porobić, na przykład bawić się z innymi znajomymi, więc proszę, poradźcie mi, jak to, no, wymyślcie nazwę i mi ją napiszcie, to ja stworzę ten klub i tylko ja, i będą aż 4 stopnie. Będzie oczywiście ja, to się nie liczy. Właściciel klubu, czyli ja, lider klubu, nie, będzie lider klubu, będzie tylko jeden, oczywiście moja byfyfy Matylda. Mistrze to będą ci, którzy będą przychodzili na każde zebrania. Mistrze. Członkowie to już będą tacy prawi mistrze i będą nowicjusze, czyli wiecie sami. To dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć.